No teraz ciężar na równiku, to już wiemy z zadania poprzedniego również, że to jest siła grawitacji, więc to samo co tu, pomniejszona o siłę dośrodkową. No to już tu nie będziemy wstawiać, dyskutować na temat tego wzoru, bo to jest to samo co tu wyżej, więc ten wzór przepisujemy sobie, tak? No a teraz w to miejsce, w miejsce prędkości wstawiamy prędkość liniową, czyli gdzie tu mamy? O tu, czyli 2πr na t, bo to jest prędkość ciała, które znajduje się na równiku, więc jak się obraca cała ta planeta, to również ono się obraca ruchem jednostajnym po okręgu o promieniu równym promieniowi tej planety, czyli wzór na tą prędkość liniową w ruchu jednostajnym po okręgu to jest 2πr duże, promień planety to jest, czyli to jest jakby obwód tej planety wzdłuż równika podzielony przez okres ruchu. No i teraz w to miejsce wstawiamy, no ja już to od razu szybko przekształciłem, unikałem piętrowych ułamków, więc jak m było w liczniku, to zostaje, r było w mianowniku, zostaje i tu się pojawiło to do kwadratu 2πr przez t, czyli 4pi kwadrat r kwadrat przez t kwadrat. No i widzimy, że się skraca nam r z kwadratem, reszta zostaje, tak? Bez. No tu troszkę pomniejsze, bo nie widać, no w drugą stronę zawsze odwrotnie jest. No może być tak. No i teraz już mamy wzór na ciężar na równiku, wzór na ciężar na biegunie. No i teraz każą nam stosunek tych ciężarów obliczyć. No to dzielimy ciężar na równiku przez ciężar na biegunie. Ciężar na biegunie. Wstawiamy do licznika ten cały wzór, do mianownika ten pierwszy. No i teraz można zauważyć, że pewne wielkości tu się powtarzają zarówno tu, jak i tu. Więc w liczniku powtarza się rho, przepraszam, nie, m razy r, no m razy r i jeszcze jedno pi, czyli pi razy m razy r. Tu też jest pi razy m razy r. Czyli można by wyłączyć tu z licznika pi razy m razy r i z tego też wyrażenia pi, tylko jedno pi stąd wyłączymy z m razy r i skrócić z tym pi razy m razy r z mianownika. No mógłbym jeszcze tą czwórkę, ale tą czwórkę chwilowo utrzymam tu. Więc wyłączyłem z licznika pi razy m razy r i skróciłem z tymi samymi literkami w mianowniku, czy też z pi m r. Co zostało? Z pierwszego wyrazu 4 trzecie, to pi się skróciło, g rho i mr się też skróciło, czyli 4 trzecie g rho. A z tego no, czwórka została, jedno pi zostało i t kwadrat mianownik, bo m, pi, mr, jedno pi i mr się skróciło już.
No w mianowniku skróciło się pi, m i r, zostało 4 trzecie g rho. To widzicie, możemy teraz rozdzielić to na dwa ułamki. To jest to przez to, to będzie 1 oczywiście. I teraz dzielimy ten ułamek przez ten ułamek. Dzielenie przez ułamek to jest mnożenie przez odwrotność, czyli ta trójka przejdzie do licznika, a do mianownika dojdzie 4g rho. Czyli trójka do licznika, do mianownika 4g rho. No czwórka się skraca. Wcześniej też mogliśmy ją skrócić, ale i teraz też możemy. I zostało nam w liczniku 3pi t kwadrat g rho. No dalej tylko kwestia obliczeń. Wstawiamy. No 1 to wiadomo. 3 razy 3, 14. T kwadrat, no to t kwadrat, patrzymy na te t kwadrat. Czy to jest 3 i 6 do kwadratu i 10 do czwartej też do kwadratu, będzie 10 do ósmej, tu sekunda kwadrat. I tu patrzymy. Czy 3,6 do kwadratu i 10 do 8 sekunda kwadrat. Teraz miejsce G 6,67 razy 10 minus 11 newton metr kwadrat przez kilogram do kwadratu i gęstość tam podana w danych 687 kg na metr sześcienny. No i teraz trzeba to obliczyć, podnieść do kwadratu, pomnożyć, podzielić i otrzymamy tu 0,159, jak odejmiemy od jedynki, wyjdzie nam tyle. Teraz kwestia tylko jednostek, czyli oczywiście 1 odejmujemy, znaczy od jedynki odejmujemy, to musi być też liczba bez jednostek, czyli wszystkie jednostki tu powinny się nam skrócić, więc teraz sprawdzamy. Na razie założyliśmy tak, a teraz sprawdzamy, czy tak jest. Jakie są jednostki w mianowniku? Sekunda kwadrat, więc tu mamy razy ta jednostka, czyli newton metr kwadrat przez kilogram do kwadratu, tak? I razy jeszcze kilogram na metr sześcienny, jednostka gęstości. No to dalej, rozpiszmy po prostu ten newton. Na razie tu nic nie mógłbym skrócić, ale jeszcze nic nie będę skracał. Zostawiam to sekundę kwadrat do licznika, przenoszę. No to jest sekunda kwadrat przez 1, tak? Newton rozpisuję, to jest kilogram razy metr na sekundę do kwadratu. Był metr kwadrat, pozostaje metr kwadrat. Był kilogram, jest kilogram, był kilogram kwadrat, jest kilogram kwadrat, był metr sześcienny, był metr sześcienny. No i widzimy, że sekunda kwadrat się skróci z sekundą kwadrat, kilogram razy kilogram będzie kilogram do kwadratu, skróci się z tym kilogram do kwadratu i metr razy metr kwadrat to jest metr sześcienny, skróci się z tym, zostanie życie 1, czyli z tego tu ten wyraz nie będzie miał żadnych jednostek. No czyli otrzymujemy teraz łatwe odejmowanie i wynik jest tam w podręczniku, w zbiorze jest chyba 0,84, no my troszkę dokładnie to liczyliśmy, ale to nie ma znaczenia. No i teraz oczywiście proszę to przeanalizować i przepisać jeszcze tu, jeszcze w czasie lekcji, proszę przepisać wszystko do zeszytu i trochę czasu Wam to zajmie.
I na lekcji następnej próbujecie rozwiązać zadanie podobne, znaczy no troszkę różniące się, 8.1.19, strona 161. Zaraz je pokażę, ale zadanie 8.1.19, strona 161. Znaczy, mam nadzieję, że uda mi się i nam wszystkim zalogować się do tego Teamsa, ale ja mam tu, dostałem nowy komputer akurat ze szkoły, laptopa, ja mam stacjonarny, bez możliwości, znaczy bez kamery szczególnie, więc mam nadzieję, że uda mi się zalogować, ale nawet gdyby mi się to nie udało, to proszę starać się to zadanie rozwiązywać i kontaktować się ze mną na przykład przez dziennik elektroniczny, ale mam nadzieję, że uda nam się do tego Teamsa zalogować, to wtedy będziemy na bieżąco mogli rozmawiać o tym zadaniu następnym. No i będę troszkę podpowiadał, no ale to już wasza praca będzie, tak? Więc za chwileczkę pokażę treść tego zadania i w razie czego, znaczy ja jeżeli uda mi się zalogować do tego Teamsa, za pierwszym razem to różnie może być, ale na pewno już od następnych lekcji nie będzie z tym żadnych problemów. Będziemy się jakby tak, no wszystko staje się proste, jak się kilka razy powtórzy, więc później pewnie już nie będzie z tym problemów. No więc podaję teraz jeszcze tylko treść tego zadania. A w ogóle jeszcze te Teamsy będą jak gdyby świadectwem waszej obecności. Także tam jest ślad, kiedy się logujecie, kiedy się wylogowujecie, także że obecności będą sprawdzane poprzez właśnie zalogowanie na Teamsa. No i teraz tylko podaję treść tego zadania. I też widzicie, że to jest znaczy z trzema gwiazdkami, ostatnie już, ale nie jest aż takie strasznie skomplikowane, no trzeba troszeczkę pomyśleć, tak? Czytam treść zadania, no coś tak dziwne. Ciężar odłamka skalnego na równiku planetoidy Ceres jest o K równa się 6,5% mniejszy niż na jej biegunie. Promień planetoidy jest równy R duże równa się 475 km, a jej gęstość ρ równa się 2,077 gramów na metr, o moment, metr sześcienny, bo patrzyłem, że to nie ma błędu. 2,07 gramów na metr sześcienny. Z pewnością te gramy trzeba będzie zamienić na kilogramy i kilometry na metry. Oblicz okres obrotu planetoidy wokół własnej osi. Czyli jeszcze raz, ciężar odłamka skalnego na równiku planetoidy Ceres jest o K równa się 6,5%. Procent to jest 1 setna. Trzeba zamienić ten procent jako 1 setną. Mniejszy niż na jej biegunie. Promień planetoidy jest równy R duże równa się 475 km, a jej gęstość ρ równa się 2,07 gramów na metr A nie, przepraszam, na centymetr sześcienny, tak? Gramów na centymetr sześcienny. Oblicz okres obrotu planetoidy wokół własnej osi. No ale o tym proszę próbować samodzielnie i w trakcie tej drugiej lekcji już po przepisaniu całej tej notatki, bo już ta notatka musi być przepisana przed lekcją drugą. Ja wyrywkowo będę to sprawdzał w różnej formie. I na drugiej lekcji próbujcie to rozwiązać i będziemy dyskutowali o tym poprzez tego Teamsa, jak uda nam się zalogować. No to nic, to na razie tyle. Znaczy link, aha, jeszcze link to oczywiście do tego nagrania będzie wysłany przez dziennik elektroniczny. Zresztą gdybyście tego linku nie przeczytali, to byście nie mogli, teraz byście mnie nie słyszeli, więc to jest taka informacja już po fakcie. Znaczy o tym będzie w dzienniku elektronicznym, w mailu wysłanym przeze mnie przed lekcją. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.